Lato w tym roku może być niezwykle uciążliwe. Polakom grozi blackout, czyli problemy z odpowiednimi dostawami prądu. Urząd Regulacji Energetyki alarmuje w najnowszym biuletynie o ryzyku, że w kraju przekroczona może zostać dziewięcioprocentowa rezerwa. Lato to okres, w którym podczas upałów masowo włączane są klimatyzatory i wiatraki chłodzące mieszkańców, czy pracowników wielkich korporacji. Ponad trzydziestostopniowe upały mogą spowodować większe zużycie prądu przez Polaków. Problem wynikać może również z faktu, że w naszym kraju inwestycje dotyczące nowych elektrowni przebiegają zbyt wolno. Odpowiedzialne za ten proces jest Ministerstwo Energii. Ryzyko przekroczenia rezerwy. Opisany przypadek może spowodować przekroczenie dziewięcioprocentowej rezerwy, wskutek czego Polacy po prostu mogą nie otrzymać niezbędnej ilości prądu. Ministerstwo Energii zarzeka się, że blackout nie grozi naszemu krajowi. Instytucja twierdzi, że rezerwa powinna wynosić nawet dwadzieścia procent, co będzie bezpiecznym rozwiązaniem dla terytorium kraju. Co ważne, pierwsze ostrzeżenie Urzędu Regulacji Energetyki wydane zostało już w styczniu. Ponowienie przestrogi świadczy o powadze sytuacji i prawdopodobieństwie wystąpienia zagrożenia. Po pierwszym alercie Ministerstwo Energii sporządziło oświadczenie. Nie ma zagrożenia wystąpienia problemów z bilansem mocy w Polsce. Minister Energii oraz pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej informują, że dostępna nadwyżka mocy w krajowym systemie elektroenergetycznym w roku dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym wyniesie średnio cztery tysiące dziewięćset megawatów, czyli około dwadzieścia procent krajowego zapotrzebowania. W związku z tym ryzyko niezbilansowania krajowego systemu elektroenergetycznego w latach dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym jest istotnie niższe niż prognozowane przez U R E. Napisano. Przypomnijmy, że Urząd Regulacji Energetyki to centralny organ administracji państwowej, regulujący polski rynek energii. Instytucja współpracująca z rządem odpowiada między innymi za energię elektryczną i gazową.
Lato najtrudniejszym okresem dla elektrowni. Analiza możliwości pokrycia szczytowego zapotrzebowania na moc, przeprowadzona przez U R E, informuje o istotnych trudnościach z zapewnieniem bilansu mocy, który jest niezbędny w bezproblemowym przebrnięciu przez okres letnio-jesienny. Analizę przeprowadzono w oparciu o dane rzeczywiste dotyczące mocy dyspozycyjnej wszystkich jednostek wytwarzających prąd w Polsce za pełny okres dwanaście miesięcy w dwa tysiące osiemnastym roku. Lato, a co za tym idzie upały i brak wody, dla tradycyjnych elektrowni oznaczają spore problemy. Dzieje się tak wówczas, gdy produkcja prądu może nie sprostać zapotrzebowaniu. Przykładów nie trzeba szukać daleko. W sierpniu ubiegłego roku doszło do ograniczenia dostaw prądu dla dużych firm i przedsiębiorstw. Zakłady musiały przerwać lub zdecydowanie zmniejszyć produkcję. Powodem były wysokie temperatury, które uniemożliwiły produkcję prądu w odpowiedniej ilości.